Siemanero, jadę tam. Fatfish jedzie odebrać swoją łódkę. A jaką? Zaraz wam pokażę. Przede mną jeszcze no prawie 400 km i po 2 latach ciężkiej walki mam ją. Wyprodukowano, uzbrojono ją, a naprawdę powiem wam tak, to jest sztos, a nie łódka. Jak Litwa, to i sękacz. Szybki postój, zakup sękacza i lecimy dalej. Powiem wam tak, dojechałem i jaram się jak małe dziecko. Zaraz wam pokażę dlaczego. Jesteśmy przed firmą Nemus, gdzie odbieram właśnie Albę. I już wam pokażę, bo jest naprawdę, no co najmniej sztos. Co najmniej. Idziemy. Dobra, wchodzimy do hangaru i zobaczcie to. Przepiękna Alby, 395, taka na szybkie wypady. To, co mnie zdziwiło, zobaczcie, Skyla jedna, Skyla druga, Skyla trzecia, bo są dystrybutorem. A to, co jest tutaj, to jest właśnie ta łódka. Alba 460, którą właśnie dzisiaj odbieram. Nie wiem, czy ją widać. Funkiel, nówka, nieśmigana. Fatfish będzie tym pływał. Uwaga, zrobimy unboxing silnika. Merkury 60, cudowny silnik. Zobaczcie, jak to wygląda. Łódka bardzo szeroka, jest ona czteroosobowa. Kurczę, ale czad. Zobaczcie, jak ona tutaj wygląda, środeczek. O dobra, tutaj odłożymy to. Ulterra na 24 V i co najważniejsze, ta Ulterra, ona jest w automacie, czyli ona się sama woduje, składa. Pokład. Tu się wszystko naprawdę mega zgadza. Normalnie jaram się, o, tutaj będzie można co trzymać. Jakieś Red Bullki, oświetlenie. Dobra, wejdę na nią. Od razu jest ona w komplecie z przyczepą. Wow. Dobra, wejdźmy. Tu mamy przetwornik. Pokażę Wam, co tutaj w środku jest, ale się cieszę. Tu tankujemy. Te kable to są te kable od Mega Live'a, ponieważ mam sztycę u siebie, którą będę przekładał. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Piankowy pokład do czyszczenia. Fotele z amortyzacją. Tak, ten ma amortyzację. Ależ tu jest. Jeden Explore 9, najnowsza sonda. To co, unboxing drugiej. Explore 12. Tu mamy cały panel sterowania, mega kiera. Wow. Tutaj mamy jakieś papieruchy. A, i pilot od Mega Live'a. Dobra, co tu mamy? Bakisty różne. Pierwsza. O właśnie, na żywą rybę. Bakista na żywą rybę. No mega. Dobra, jak to się składa? Ktoś mi pomoże? To jakoś blokuje. Może to się łamie. O, dobra. Bakista na żywą rybę. Tutaj jest jeszcze jedna bakista. Nie, to są akumulatory. Wiecie, co mi się podoba tutaj? Zobaczcie, ten pokład. On jest z takiego plastiku, więc będzie fajny do utrzymania. Czystości oczywiście. Tu mamy siedzenia.
Tu mamy jeszcze jedną bakistę z siedzeniami. A, to się, patrzcie, składa się te sprężyny, łamiąc je. Ja pierdzielę, Victron. Ciekawe, czy tak mogę podejść, chyba mogę. Tu chyba mamy centralny port ładowania. Nie wiem, jeszcze nie miałem zasilania od tego silnika. Ten silnik będzie przekładany między właśnie tą Albą a skuterem. Plandeka na całą. Patrzcie, szybkę się zamyka. Ale będzie, a tak ona wygląda. 460, wreszcie odbieram ją. Powiem wam szczerze, że naprawdę jaram się jak dziecko. Dawno nie miałem właśnie takiej przyjemności. W ogóle zobaczcie teraz to, pokażę wam następną łódź, jaką kupi Fatfish. Dobra, wiecie co, widzicie to? To ma, nie wiem, z 12 metrów? Tutaj to mają rozmach, co? Patrzcie, Skyla 420, a tam z tyłu taki czerwony potwór. No, firma naprawdę mega profesjonalna, więc no mega sztos, no. Ale powiem wam szczerze, że tu jest mega. Usiądę sobie na tym moim kapitańskim foteliku. Tutaj jest naprawdę bosko. Już nie mogę się doczekać, kiedy uruchomię to, kiedy ją zwoduję. No naprawdę, no sztos. Tu jest wszystko, czego ja potrzebowałem i na co czekałem w sumie długo. Ze względu na to, że czekałem też na nową elektronikę, już chciałem najnowsze mieć tutaj echosondy, plotery, silnik też jest new one, więc wszystko nowe modele po to, żeby mieć naprawdę mega, ale powiem wam szczerze, no mega, to jest mega. I to, co mi się bardzo podoba, to kokpit, bo przy większych prędkościach to wtedy tutaj nam nie dmucha i można naprawdę lecieć bardzo szybko. Ale zobaczcie, tu naprawdę wszystko jest mega. Czekaj, zobaczmy tutaj schowek. Co tu mamy? Tu mamy jakieś następne ładowarki. Tematy ładowarek. Tu są schowki, tu wszędzie są schowki. A właśnie, to. O, tak. Zobaczcie, tutaj są siedzenia, a pokrowce na siedzenia są schowane. Dobra, mamy. Czekajcie, to się jakoś na pewno łamie, zamyka. Okej, dobra, thank you. Dobra, jakiś bakista następna. Tu mamy jeszcze jakieś temaciki. A, tu jest światełko schowane. I wędki tu można schować. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba ten sprzęt, bo jest naprawdę mega, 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 mega. No, ale powiem wam, tu jest miejsce na takiego hokera. O, to też jest ważna sprawa. Czyli dodatkowa antena, która nam spowoduje to, że ta łódka będzie się trzymała naprawdę w osi. No dobra.
Ja to teraz chyba sekundę zajmę się odbieraniem tej łódki, potem jeszcze wam poopowiadam o niej. Chyba już na filmie. O, tutaj kolega odparkowuje Skyle, to będzie można ją całą ograć. Może z boku. Teraz będziemy ją zabezpieczać, ale zobaczcie, jaka ona jest śliczna, naprawdę, no mega. Będę trzecim użytkownikiem tej oto łodzi, jeżeli chodzi o tą 460 w Polsce. W Polsce pierwszą miał Kacper, drugą miał Radek Witulski, a ja będę chyba trzeci. Piękna, piękna sztuka. I leci w Polskę. Łódka została zabezpieczona i co? Chyba w drogę. Niecałe 400 km i lecimy na bazę. Wiecie co? Nie demontujemy w ogóle tej dziobówki na czas transportu. Jest dobrze zamontowana. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ja już dojechałem, naprawdę powiem Wam szczerze, z tego Kowna chwilę się jechało, ale bardzo przyjemnie. Jest to naprawdę, powiem Wam tak, przyczepa całkiem spoko. Chodźcie, pokażę Wam, jaki mamy indywidualny numer rejestracyjny. Litwini dali nam mega fajne, zobaczcie, rejestrację ID 212. Wszystko tutaj naprawdę działa, ale chodźcie, zrobimy jeszcze taki mały unboxing, tak jak to robią. Trrr. Ach, musiałem to zrobić. Więc co? Czekam na Wasze komentarze, żebyście dali znać w nich, jaką nazwę wybrać dla naszej łodzi fatfishowej. I widzimy się nad wodą. I pamiętaj, nie bądź wuj i subskrybuj ten kanał, ponieważ będzie teraz bardzo dużo treści z nadwody.